Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
Jeden,
Jeden,
dwa,
dwa,
trzy,
Trzy,
cztery,
cztery.
Teletubbies. Pora na teletubisie. Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La, Po,
Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo!
Hejo! Tulimy!
O, o!
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo! O! O! Hejo, Tinky Winky!
Hejo! Hop. O, patrzcie! Hejo, Dipsy!
Hejo! O! O! Hejo, Lala! Hejo! O! Hejo, Po! O!
Hejo!
Czas na taniec w kałuży! Czas na taniec w kałuży!
Taniec w kałuży! Taniec w kałuży! O?
Teletubisie uwielbiają tańczyć w kałuży.
Tak.
Tulimy! Tulimy! Tulimy!
O, Tinky Winky!
Dipsy!
Lala! Po!
O! Dipsy!
O! O?
Hejo!
Hejo!
Hejo, hejo!
Hejo! Cześć!
O, szukajcie dalej. Szukajcie tu, szukajcie tam, szukajcie wszędzie.
Szukamy lustra.
Zaczynajcie.
Tak dużego lustra. Na polu.
Widzę je.
Tam!
Szybko!
Tam! Wow!
Widzę moje odbicie w lustrze. Jesteśmy tu i tam.
Amazing.
Tu i tam.
Tęcza! Widzisz tęczę?
Widzę ją. Jest tam.
Jest tam! I tam! I tam!
Idziemy tędy. Dajcie nam rękę. Zobaczymy odbicie w wodzie. Kto pokaże odbicie? Co to jest?
To drzewo. Widzę, jak drzewo odbija się w wodzie. Widzę się w wodzie.
Ja widzę siebie.
Postójcie chwilkę, popatrzcie na wasze odbicie.
Widzę moje odbicie w wodzie.
Widzicie?
Wrzucam kamień. Nasze odbicie się rusza.
Brilliant.
Pa! Pa!
Pa, pa! Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa! O!
O! O!
O!
O!
Jeszcze, jeszcze!
O!
Jeszcze, jeszcze,
Jeszcze, jeszcze, jeszcze,
Jeszcze, jeszcze!
jeszcze, jeszcze,
jeszcze,
Jeszcze!
jeszcze.
jeszcze!
O!
O!
Hejo! Hejo!
Hejo!
Hejo!
Hejo!
I can see myself in the water.
Widzę się w wodzie!
I lob a stone into the water and reflection is all over.
Wrzucam kamień. Nasze odbicie się rusza.
Brilliant.
Pa! Pa!
Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów Dipsy nałożył kapelusz.
O, Dipsy nałożył kapelusz!
Dipsy wyglądał w nim naprawdę ładnie.
Dipsy wygląda ładnie!
Tylko że Dipsy nie wiedział, jak ładnie wygląda w kapeluszu.
O, Dipsy nie widzi!
Zdecydował zobaczyć swoje odbicie w kałuży.
O, o tak! Dipsy zobaczy odbicie w kałuży! Ha, ha. O, o, o nie! O, patrzcie!
O nie, spójrzcie na to!
O,
Kapelusz Dipsy wpadł do kałuży.
kapelusz Dipsy wpadł do kałuży! O, a,
Dipsy był bardzo smutny, że jego kapelusz leżał w kałuży.
o, Dipsy smutny.
Więc Dipsy zaśpiewał smutną piosenkę.
Smutna piosenka Dipsy. Kapelusz, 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 kapelusz.
Kiedy Dipsy zaśpiewał piosenkę, zaświeciło słońce.
Kapelusz, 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 kapelusz.
Potem powiał wiatr i kałuża wyschła.
Kałuża wyschła. Ha, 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 he, he, o, o, he, he, he.
Kapelusz Dipsy też wysechł.
Kapelusz Dipsy suchy. O, hej, a, hej, a, hej, hej, hej. Kapelusz Dipsy! Ha, ha.
Dipsy był bardzo szczęśliwy.
Dipsy szczęśliwy! Kapelusz, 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 kapelusz!
Dipsy kocha swój kapelusz.
Dipsy kocha swój kapelusz! Ha, kapelusz, kapelusz, kapelusz!
Dipsy wyglądał naprawdę ładnie.
Kapelusz, kapelusz, kapelusz! Ha, ha!
Hejo!
Hejo! O! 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 Pa, pa! Pa, pa!
Teletubisie uwielbiają kałuże.
I te teletubisie uwielbiają kałuże.
Teletubisie uwielbiają kałuże!
Teletubisie bardzo się kochają.
O, tulimy, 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 tulimy.
Tulimy!
O, tulimy, tulimy.
Tulimy!
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie, nie.
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
O, papa!
Papa, Lala.
Pa, pa!
Papa, Po.
Pa, pa!
A kuku.
A kuku!
A kuku!
Nie.
Nie.
Papa, teletubisie.
Pa, pa.
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. O!
Pa, pa!
Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!